W imieniu pana przewodniczącego i swoim chciałbym bardzo serdecznie powitać Państwa na uroczystościach rozdania laurów przedsiębiorczości.
Już po raz trzeci nagrodzono najlepszych przedsiębiorców powiatu pszczyńskiego. dwudziestego dziewiątego września w Zamku Pszczyńskim odbyła się gala rozdania laurów przedsiębiorczości dwa tysiące jedenaście. Uroczystość rozpoczął wykład Filozofia przedsiębiorczości – Historia laurów.
My, przedsiębiorcy, jesteśmy tą naturą, której czasem trzeba pomóc. Zostawiamy to w rękach naukowców, prawników, ustawodawców, administratorów. Zostawiamy to również w rękach ludzi kultury, po to, żeby możliwy był zrównoważony rozwój.
Następnie wręczone zostały nominacje. W kategorii usługi nominacje otrzymali Bank Spółdzielczy w Miedźnej, firma Budrol Bogusław Reclik oraz Bank Spółdzielczy w Pawłowicach. Zwycięzcą tej kategorii został Bank Spółdzielczy w Miedźnej. W kategorii produkcja wyróżnieni nominacją zostali Przedsiębiorstwo Przemysłowo-Handlowo-Usługowe Legal Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Marmur, Zakład Betoniarsko-Kamieniarski Edmund Dulemba oraz Zakład Mięsno-Wędliniarski Mirmax Penkala. Tu spośród trzech nominowanych firm zwyciężył Marmur, Zakład Betoniarsko-Kamieniarski Edmund Dulemba. W tym roku przyznany został także laur specjalny w kategorii rolnictwo. Nagroda ta przyznana została gospodarstwu warzywnemu Łukasz Dzida, Stanisław Dzida. Uroczystą galę zakończył występ Barbary Brody-Malon, Sebastiana Malon i Damiana Stani.
Ja jestem twoim śladem, ty jesteś moim echem. Ja jestem twoim cieniem, ty jesteś moim lustrem. Ja jestem książką, którą czytasz, a ty zeszytem, w którym piszesz. Ja mam ciebie na wargach, a ty masz mnie na dłoni. Ja jestem twoim tętnem, ty jesteś moim oddechem. Ja jestem twoim słowem, ty jesteś moją melodią.